Tancerką. Musi poczuć gorące latynoskie rytmy, tryskać seksapilem.
Nie macie w ogóle na parkiecie, wracamy. To jest kicha totalna.
Przerywamy trening, bym chciał, żebyś wyszła z sali.
Jesteś tchórzem.
Czy silna i twarda kobieta zamieni się w subtelną tancerkę? Druga twarz. W środę o dwudziestej drugiej w T V N.
Jeżeli wam się wydaje, że jestem jaki jestem się skończyło, jesteście w błędzie.
Teraz czas na ślub, jakiego jeszcze nie było. Michał Wiśniewski powiedział tak w dalekiej, mroźnej Laponii.
Ja, Michał, biorę ciebie, Martę, za żonę.
Biorę ciebie, Martę, za żonę.
Potem był chrzest i wesele jak się patrzy. Jestem jaki jestem, wydanie specjalne. W niedzielę o dwudziestej trzydzieści w T V N.
Program nakręca Radio S K. Hity na czasie.
Numer jeden w twoim mieście.
Sponsorem programu jest dystrybutor napoju energetyzującego Dark Dog.
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry, Misza.
To ty?
Tak, dziękuję za pomoc, ale już wróciłam.
Fajnie, że wróciłaś.
No, ty też wracaj. Wracaj. Widziałeś, jak się rozpanoszył?
Coś okropnego. Zapraszamy Państwa na nowe odcinki Maratonu Uśmiechu.
Tylko w T V N.
Misza, muzyka! Misza, muzyka! Misza!
Nie!
Maraton Uśmiechu. Zaraz po usterce.